O kurwa. Ha, pik, pik, ha! Ale odjebałem. Ha! Co to kurwa miało być? Auto mi szarpnęło, kurwa.
Losing time in sector two. Yellow flag, yellow flag, be careful. Yellow flag ahead, watch out. Yellow flag in sector one. Well done, mate. Personal best. Yellow flag ahead, be careful.
A no i dalej najszybsze Ferrari na torze.
Green light, you don't care. Car on the right. Clear on the right. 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 Car on the left.
Clear on the left.
Prawie miałem siwka. Dobra, ustawiłem setup pod wyścig, więc zobaczymy, co to będzie. Kurwa, najważniejsze było przeżyć. Udało się.
Well done, mate. Your fastest lap so far.
Dobra, T C pięć. Zobaczymy. A, tutaj się boję wjechać. Teraz nie chcę się rozwalić. A widzę, że nie tylko ja. Patros też gra bezpiecznie. Co jest kurwa z tym autem? Ja pierdolę, prawie mnie obróciło, widzieliście? Ja pierdzielę. Jeszcze to dałem bardziej dodatni z tyłu, żeby mniej ślizgało. A ja nawet, nie wiem, ja już jechałem prosto i nagle mnie obracało. Ja pierdolę, nie mogę, nie da się kurwa jechać. A u was co? Bo widziałem, że tam chyba problem z kwalami był. X D. Za safety carem kończycie wyścig. Co to było? Przód mi wyciągnęło. Dobra, muszę podcisnąć trochę tempa, bo pizda jest. Na razie. No, co to kurwa jest? Ja pierdolę. W falach kurwa mi to auto nie skręcało. W falach auto mi jechało prosto, a teraz każdy zakręt bokiem biorę. Ja pierdolę, ale jest padaka. Adamos który? siedemnasty. Jedzie przed Nietzsche. O, fajny będzie mieć wyścig w sumie.
Losing time to car forty-seven.
Ja to będę mieć nudę, ale ja walczę z autem cały czas. No. The fuck? Dwie kontry w jednym zakręcie zasunąłem. Nie. Jezu, niech ten wyścig się kończy, jeszcze czterdzieści pięć minut, a już mi się nie chce jechać tym setupem. <laughs> Lepiej mi poszło na tej Moli, na L F M Pro. Bez setupu, do momentu aż mnie ktoś nie rozwalił. W zasadzie nie zostałem załadowany trzy razy. Jakie tempo przede mną? dwadzieścia dwa siedem, ja dwadzieścia dwa dziewięć robię. A za mną? A za mną zwo- Dobrze, jedziesz tam ich, Tarasiuk. Mam większe emocje z walką z tym autem niż ostatnio jak goniłem tego Jarzęba. Pamiętacie? Kurwa, tam to było przecież potężnie. Ale ojechał mnie na strategię. I w sumie tempo miał lepsze. Następnym razem nie będę trenować dopiero dzień wcześniej. Tylko tak z dwa dni wcześniej. Co na L F M Pro to ja ćwiczyłem tego samego dnia dopiero. No ale w sumie z Suzuką zrobię to samo. Też będę trenować ją dopiero w czwartek. Jeszcze spa muszę potrenować na ten sobotę. Mógłbym jechać szybciej, ale boję się, że jak przycisnę, to się wygrzmocę zaraz. Za mały to na przodzie. Bo za duży na przodzie, za mały na tyle, za duży na przodzie chyba jest, wiesz? Kurwa, zbyt responsywna jest fura. Pytaj Gosza, czy to by miało sens. Że zbyt duży to na przodzie mi zbyt dużą responsywność dało. czterdzieści osiem litrów. Z zapasem leję, bo ostatnio lałem tak, że trzy litry miałem na jedno okrążenie więcej zawsze i wolę tak mieć. No, Kumor zjechał. Co tak szybko? Forever. Ja pierdzielę. Co to jest, kurwa? Prawdziwy mechanik. A nie, kurwa. Baluch czy, czy siniak. Jezu, cały czas przeci... No patrz, patrz! Ja tak całe okrążenie prawie mam. A w kwalach przez to trzy pozycje niżej jestem. Byłem. Tak, właśnie ustawiłem tak setup, żeby był bezpieczniejszy. Obniżyłem tył, żeby słabiej skręcał. To dałem bardziej pozytywny na tyle, żeby łatwiej łapał trakcję. I arba dałem z przodu twardszego. Dobra, zobaczymy, gdzie piętnastka wyjedzie.
Tego zależy, kiedy zjadę, bo nie chcę być przyblokowany. Ja byłem cztery sekundy za nim. No ale dobra, top dziesięć jakby chuj, mam cztery, siedem, cztery, dziesięć na razie pozycję na mecie. Jeżeli to dowiozę, a raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent dowiozę to.
Szybciej z tą lodziarnią jebaną, ty szmulu jebany!
Kurwa. No i widziałeś. Mam T C na siedem ustawione. Znaczy na sześć teraz akurat, ale... No. Dwie kontry robię zawsze w zakręcie. Dobra, ja wyjeżdżam za piętnastką, to będę mieć czysto. Powinien jechać przed czternastką. Nie, no właśnie teraz patrzę, to chłop, który był cztery sekundy przede mną, ma za sobą tak z pięć sekund wolnej przestrzeni. Tyle, żebym teraz kurwa D T K nie dostał. Zapomniałem, gdzie się hamuje. Hamuję wcześniej. Idealnie wyjeżdżam. Dobra, oszczędzam opony teraz. Powinno mi z zapasem starczyć. No, Watros dwie i pół sekundy za mną. On też zjechał. Ale wcześniej. Głosuję na wszystkich naszych. No, Olafa będziemy dublować zaraz. X D. Siema. Siema, siema, witam na moim streamiku. Na najlepszym streamie, e, nie wiem, w sumie po, polskiego A C C, bo w sumie nikt inny nie streamuje chyba teraz poza Adamosem na Twitchu. No więc najlepszy dzisiaj. No ja. O. Królikowski stanął. Ej, co ja robię? Nie, ty kurwo jebana Ferrari.
Warning for exceeding track.
Kurnik, straciłem trzy dychy tam. Adam jest piętnasty, brawo ty, dawaj, bierzesz nicze, bierzesz nicze, wierzę w ciebie. O kurwa. Ale już miałem brązowo w dupie. Dwa centymetry w lewo i bym już auta nie miał. Ty, Watros się rozwalił. Jak to się stało, że trawka jest trzeci? Dwa warningi? Za co? Znaczy warningi, track limity, ale... A chuj.
Grazie ragazzi!
Alright, great job.
P ten, P ten!
You did the best you could. Take it easy, lead lap.
Monza Ferrari, Monza Ferrari. Aj! Nie no, tego nie zrobię, co ty?